Często zadaję sobie pytanie, czy w ekosystemie bagiennym istnieje drapieżnik, który byłby bardziej doskonale zaprojektowany niż żółw jaszczurowaty. Wyobraź sobie, że jesteś rybą wybierającą się na poranne pływanie i za każdą nenufarową lilią, którą mijasz, mogą czekać na ciebie miażdżące kości szczęki gotowe, by cię schwytać. Żółwie jaszczurowate rządzą w swoim łańcuchu pokarmowym, a mokradła Ameryki są ich królestwem. Istnieje drugi, podobny gatunek żółwia. Mają wiele gatunków w obrębie swoich rodzajów. Żeby uprościć sprawę, omówimy ogólnie żółwia aligatorowego, który osiąga średnią wagę piętnastu kilogramów i występuje naturalnie w niemal całej wschodniej części Stanów Zjednoczonych, części Meksyku i Ameryki Środkowej. Następnie mamy większego żółwia sępiego, którego średnia waga wynosi około trzydziestu kilogramów. Gatunek zagrożony, którego zasięg występowania ograniczył się do południowo-wschodnich Stanów Zjednoczonych. Te gady są naprawdę starożytne, a dziś mamy to szczęście, że mamy oba te gatunki pod ręką. Możemy więc dać wam z bliska spojrzenie na ich wyraźne różnice.